Tak łazisz po tym pokoju? Śniadanie było tak obfite, że masz nadmiar energii?
Aha, jasne.
A co?
Nie mogę się powstrzymać od zjedzenia czegoś słodkiego. Rozumiesz, jak ona sobie ze mnie kpi teraz? Dyskryminacja słodyczy i ciastek.
O, widzę, że ktoś ma problemy z dietą. Ho, ho.
Chciałabym ciebie zobaczyć.
No, może zapytaj Tanię, co robi w takim przypadku.
Ugh. Mamo, jak możesz tak żyć?
Jak?
Jak można tak żyć?
Jak? Tylko nie mów, że znalazłaś moje tajne pudełko.
Nie, a co to za tajne pudełko?
A co to za tajne pudełko?
O nie, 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 nieważne.
Powiedz mi, jak możesz nie jeść nic smacznego po posiłku? Jak możesz nie mieć ochoty na słodkie?
Jak możesz nie mieć ochoty na słodkie?
O, oczywiście, że mam ochotę. Czasami pozwalam sobie na kilka owoców.
Pozwala sobie na trochę owoców.
Weź kilka winogron.
Weź winogrona.
Fuj, owoce, ja chcę czegoś słodkiego!
Ona chce czegoś słodkiego.
Cierpliwości!
Bądź cierpliwa.
Starczy już!
Dobra, owoce też mogą być.
No, życzę smacznych gruszek.